Jakie to jest zajebiste. Wiecie, ten folklor, że każdy region, po prostu czy pojedziesz na Mazury, w Bieszczady, w góry, czy właśnie nad morze, to wszędzie jest ten folklor, jest ta różnorodność, gwara i wiecie, właśnie tradycje, stroje, kurwa, to jest takie genialne i powinno, słuchajcie, zawsze powinno jakby to być, trzeba sobie cenić. Uwielbiam jakby smaki tego i klimat. Uwielbiam, że naprawdę przyjedziesz i tutaj są rdzenni ludzie, nie wiem, jacyś rdzenni mieszkańcy, tradycje, to jest tak świetne, bo możesz naprawdę w ramach jakby swojego kraju, regionu odkrywać to totalnie. Wystarczy, że odjedziesz 300-400 kilometrów od miejsca zamieszkania, czasem nawet mniej, jesteś w totalnie jakiejś innej krainie, a dalej jesteś u siebie. I idąc dalej, słuchajcie, tak powinno być, powinniśmy się szanować, powinniśmy się lubić, ale cały ten świat po to chcesz jechać właśnie za granicę, po to lecisz tym samolotem, po to chcesz podróżować, bo ten kraj jest różny, chcesz zasmakować właśnie tego folkloru, tego, że gdzieś jest inaczej, innej kultury, innego po prostu życia i klimatu. Niech zawsze będzie ta różnorodność, żebyśmy mogli poczuć, zaznać tego języka, kultury, tego kraju, ale żeby każdy miał po swojemu, nie? No.